Kto może ustanowić obrońcę dla osoby zatrzymanej? Odpowiedź cię zaskoczy. Każdy. Jeżeli dowiedziałeś się, że osoba ci bliska czy osoba znajoma została zatrzymana, a chciałbyś tej osobie pomóc, to udaj się do radcy prawnego albo adwokata zajmującego się sprawami karnymi i ustanów dla takiej osoby obrońcę. Będzie to tak zwane tymczasowe ustanowienie obrońcy, ale będzie to ustanowienie ważne i skuteczne. Na podstawie tego dokumentu, czyli dokumentu ustanowienia obrońcy podpisanego przez ciebie, radca prawny albo adwokat uda się do osoby zatrzymanej, najczęściej do aresztu śledczego, i już w bezpośrednim kontakcie uzyska od takiej osoby stałe upoważnienie do obrony. Jest to dla zatrzymanego ogromna pomoc. Nie trzeba wielkiej wyobraźni, aby domyśleć się, że możliwości działania osoby zatrzymanej są skrajnie ograniczone. Dlatego postaraj się pomóc. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do kontaktu. Obserwuj. Ryszard Strzelczyk, Kancelaria Prawna.